Zespół kamienic z domem frontowym od ulicy Wrocławskiej, oficyną od ulicy Koziej i domem tylnym od ulicy Szkolnej. Budynek Kozia osiem z końca osiemnastego wieku. Elewacja dziewięcioosiowa. Narożna kamienica przy ulicy Koziej piętnaście została wzniesiona pod koniec dziewiętnastego wieku na gotyckich sklepionych piwnicach z przełomu piętnastego i szesnastego wieku. Kamienica odbudowana w stylu barokowym z początku dwudziestego wieku. Obecnie połączona z domami Kozia siedemnaście i Stary Rynek sześćdziesiąt dziewięć. Kamienica w stylu renesansowym z przełomu osiemnastego i dziewiętnastego wieku wybudowana na średniowiecznej parceli. Zachowane schody z balustradą z początku dziewiętnastego wieku. W piwnicy średniowieczne sklepienie kolebkowe. Kamienica z piętnastego wieku, przebudowana w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku. Elewacja dwuosiowa, dom połączony klatką schodową z domem przy ulicy Wrocławskiej trzy. Kamienica w stylu klasycystycznym na miejscu szesnastowiecznej kamienicy. Odbudowana w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku. Kamienica z szesnastego wieku, zrekonstruowana według przekazów ikonograficznych w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku w stylu barokowym. Kamienica z szesnastego wieku, odbudowana w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku. Stanowi całość z kamienicą obok. Brak wystroju architektonicznego. Kamienica narożna z szesnastego wieku, odbudowana w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku z elewacją frontową trzyosiową z renesansowym szczytem. Połączona klatką schodową z poprzednią kamienicą.